Masaccio to jeden z trzech prekursorów renesansu, który działał w miejscu narodzin tego stylu we Florencji. Jest to artysta, który wprowadził do sztuki wiele nowatorskich rozwiązań. Jest autorem pierwszej perspektywy zbieżnej, którą wykreślił we fresku Trójca Święta w kościele Santa Maria Novella.
Tematem dzieła Masaccia Trójca Święta są dwa typy przedstawienia ikonograficznego. Jednym z nich jest tak zwany tron łaski, czyli ukazanie Jezusa na krzyżu, Boga Ojca i Ducha Świętego w postaci gołębicy. Drugim przedstawieniem jest ukrzyżowanie, czyli Chrystus na krzyżu w otoczeniu Marii, świętego Jana Ewangelisty oraz fundatorów. Masaccio ukazuje dwie natury, Jezusa boską, w której przedstawiony jest jako jedna z trzech postaci na tronie łaski, oraz ludzką, w której Chrystusa ukazuje się jako człowieka ukrzyżowanego, umierającego za nasze grzechy.
Obraz miał być dekoracją miejsca wiecznego spoczynku, dlatego w dolnej części Masaccio namalował grobowiec, w którym na sarkofagu leży szkielet z rękoma złożonymi wzdłuż ciała. Nad nim w zagłębieniu znajduje się napis w języku łacińskim. Czym byłem, tym jesteś, czym jestem, tym będziesz. Tłumaczy on słowa mówiące o śmierci, przemijaniu i nietrwałości rzeczy ziemskich, a zawarte w Ewangelii: z prochu powstałeś i w proch się obrócisz.
Fresk ma kompozycję trójkątną. Na podłożu obrazu przy bliższym zbadaniu widoczne są linie pomocnicze, jakimi posłużył się malarz w kompozycji i przedstawienia perspektywy. Centralny punkt, do którego wychodzą linie, znajduje się na wysokości dolnego stopnia.